Cześć, leci OwcaWK z tej strony, mamy poniedziałek, zawody są w niedzielę, także ostatni tydzień. Jestem z Roburem na siłowni, Robur targa F B W, ja natomiast będę robił już lżejszy trening przed zawodami i ten ostatni tydzień mam taki, że robię swój, no powiedzmy tradycyjny deload, czyli robię mniej serii, ale cały czas dźwigam intensywnie, czyli duży ciężar, ale z zapasem. Także dzisiaj nie będę brał żadnej przetreningówki, ogólnie w tym tygodniu zero przetreningówek, żeby za bardzo mnie tutaj nie kusiło, żeby szaleć. Więc przymierzam się do przysiadu, jedna seria, coś między dwieście czterdzieści a dwieście pięćdziesiąt, wszystko zależy od tego, jak będzie po prostu chodzić sztanga. I tyle. Jutro tak samo, dzień klaty, jedna seria, później w czwartek e, zrobię, połączę sobie e, klatę z siadem, już lżejsze niż dzisiaj, jeszcze lżejsze i w niedzielę lecimy na zawody. Waga w butach sto cztery i cztery, czyli bez zmian od, od poprzedniego ważenia. I na czczo myślę, że to będzie takie sto dwa i pół. Serio walczę z tym jedzeniem. E, wpycham, wpycham, no i jeszcze do limitu wagowego trochę pozostało, ale nie sądzę, żebym zamknął co do kilograma, także będzie zapas. Też o to mi chodziło, żeby się nie stresować, eee, że przekroczę i wskoczę do sto dwudziestu, nie, na przykład. Po zawodach e, chcę zejść do no, swojego komfortu, czyli to będzie takie dziewięćdziesiąt osiem kilo, myślę, dziewięćdziesiąt osiem sto, e, bo źle mi się żyje w ten sposób, żeby za wszelką cenę dążyć do tej sto piątki i e, myślę, że no będę w, w tej wadze starał się e, no po prostu roz-, budować siłę, czyli to będzie wiadomo szło do góry, na dół, do góry, na dół, chyba że trafiłyby się jakieś zawody e, kolejne, powiedzmy za rok i wtedy znowu bym po prostu na siłę walczył z tym jedzeniem, żeby ten wynik był jak największy, bo w tej kategorii sto pięć na debiutach będzie liczył się total, także masa ciała im większa, tym lepsza. Im bliżej limitu e, górnego, tym lepiej. E, no, dobra, jestem rozgrzany, wchodzę na wstępne i lecimy z tematem.
Dopiero po pierwszej serii rozgrzewkowej mogę komfortowo wejść pod sztangę. sto pull up.
Saker
Retard! Retard!
Saker śmieje się z nas, że przychodzimy na siłownię. Sumy się zrobiły na sztandze.
No boję się, że za świeżo to idzie, bo w tym tygodniu jeszcze miałem być nieświeży. Miałem być świeży dopiero na zawody. No, zobaczymy. Leje się krew, nie wiem czy mi Krystyna żółtego nie rzuci za to. No ale przy odkładaniu mam szeroki rozstaw i odkładam. Zaczepiłem o stojak. I boli mnie ręka, nie wiem czy dam radę. Ełe, ełe, ełe.
Chodź na kolanko.
Drodzy pasażerowie, jesteśmy na wysokości przelotowej sto czterdzieści.
Kilometrów.
Kiedyś było to marzenie, teraz zobaczcie sami. Za świeżo. Póki co jestem pierwszy raz niezadowolony, że idzie tak dobrze, bo w tym tygodniu powinienem być trochę zmęczony, no i powinienem zbić to zmęczenie właśnie tym mini deloadem. No ale fajnie, bo w weekend odpocząłem, spałem dziewięć godzin, nie, siedem godzin w piątek, dwanaście w sobotę i dziewięć w niedzielę. A no ostatnimi czasy sen u mnie to wychodził tak po no średnio pięć godzin, ale już kilka tygodni temu zrzuciłem właśnie dodatki, chyba dwa tygodnie temu, e, na przykład przysiady rowerzysty. Zeszła ta objętość i, i, czuję, i czuję się po prostu lepiej, łatwiej jest mi zasnąć i tak dalej, także te problemy ze snem trochę e, zniknęły. Oby teraz tylko trafić z formą. Podpowiadaliście mi, żeby zmniejszyć rozmiar S B D, żeby jeszcze mieć większe odbicie, większą pomoc. Ja mam X L-kę, podpowiadaliście mi S M, bo w mojej kategorii podobno takie zakładają. I S-ki nie mogłem przecisnąć za nic przez łydkę, bez siatki, ale no nie dało rady, także może tutaj pozdrawiam Szeliga, przywiezie M-ki S B D na zawody i może uda mi się wcisnąć M-ki. sto sześćdziesiąt na sztandze. Ostatnio na kanale Warszawski Koks pojawił się film, w którym komentowaliśmy nasze stare filmy i było tam ujęcie, to był osobny film kiedyś, wypadek na sto sześćdziesiątce, jak we trzech mnie ratowali. Pom- Teraz chciałbym, żebyście zwrócili uwagę, co się dzieje ze sto sześćdziesiąt. I nie mówię tego, żeby się przechwalać. Chodzi mi o to, żeby pokazać, jak pięknym procesem jest adaptacja, nauka czegoś.
No.
I życzę temu każdemu, tego każdemu.
A ja kiedyś marzyłem o dwustu kilogramach.
Na sztandze.
No.
No. To zaraz pokażemy, nie?
Zaraz pokażemy.
<laughs> Ups, wąsko się robi. No kiedyś się kończyło tylko na wyobrażeniach, jakby to było, nie? A teraz sto dziewięćdziesiąt to jest radość z jazdy. Także ja już w pakiecie S B T, pas. Łup! Łup! O kurde, ale leciutko.
Ja pierdzielę.
O matko.
O ja pierdolę. Masakra.
Masakra, za świeży jestem.
Masakra.
Boję się, że jestem za świeży. O ja. E, drodzy pasażerowie, jesteśmy na wysokości przelotowej dwieście dziesięć. E, warunki atmosferyczne są dzisiaj idealne. Bezchmurne niebo.
Z prawej troszkę zawiewa, ale front ciepłego powietrza.
Na początku przygotowań myślałem, że to będzie moje jedno może z pierwszych podejść. Ten ciężar.
No.
Skupmy się na tym.
Ja byłbym na twoim miejscu do końca czujny, bo się strasznie podnieciłeś, że to jest lekkie. Jak ruszyłeś, to widziałem, że rozluźniłeś tyłek z tyłu.
No.
To zaraz może się coś, wiesz, naciągnąć.
Tak, tak, tak. Podnieta.
<laughs> J T C N W.
Dobra, dwieście trzydzieści w ogóle nie poczułem na plecach, także dwieście pięćdziesiąt to będzie moje pierwsze podejście prawdopodobnie. I wyżej już dzisiaj nie idę. I lecimy z komendami takimi umownymi. Wiadomo, o co chodzi, bo dokładnie nie pamiętamy.
Spojrzysz na mnie, ty prowadzisz. Gdzieś pięć osób już stoi obok ciebie. Już czuwają. Z tyłu, z przodu, wszystkich. Dobra. Start.
Stojaki, panie Michale.
Ok, druga seria dla głowy, jeszcze dwieście czterdzieści i na tym zakończę, jeżeli chodzi o przysiady. Dobra, dwieście kilogramów to jest dla mnie taki ciężar, co mnie na ten moment nie męczy, ale też nie jest za lekki i już wymusi, no, te powiedzmy ustawienie moje w martwym, którym muszę operować na już dużych dla mnie ciężarach. Także Robur, lukaj.
Czuwam. I gładko. O, gładko strasznie.
Czułem się bardzo dobrze w tej serii.
No.
Jest okej, jest okej.
Jest okej.
Dobra, kończymy martwy. Dobra, podsumowując, bardzo fajny trening, ciężaru nie czuję, nie czuję oporu w ogóle. Eee, trochę jestem zaskoczony, że jestem już tak świeży, ale lepiej jest być świeżym teraz niż w opór zajechanym, żeby się nie zregenerować na za tydzień. Spodziewałem się, że będę jeszcze w tym tygodniu trochę zmęczony, że trochę ten ciężar będzie ważył i właśnie będę miał ten efekt, co teraz w dniu zawodów. Mam nadzieję, że w dniu zawodów będę miał jeszcze ee, lepszą dyspozycję. Także dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, komentarz dla pani Krystyny i widzimy się w kolejnym.
Nie zostawiać.
A Kaja, podłoga S B N, znana również jako Dźwigaj Dziewczyno, ratuje znowu mnie i zrobiła mi makaron ze szpinakiem, z cebulką. Bardzo ci dziękuję.
Proszę.
Sprawdźcie Kaja podłoga S B N.